Mięł Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tak wiele razy już słyszeliśmy, że nie można dwom Panom służyć, a jednak wciąż na nowo łapiemy się na tym, że po cichu służymy nie temu Panu, któremu trzeba. Tak łatwo nam to przychodzi, aby wypełniać nie te owoce ducha, o których mówi święty Paweł, ale owoce ciała, które wymienia wcześniej i które kwituje. Ci, którzy tak czynią, nie odziedziczą królestwa. Tak łatwo nam to przychodzi. Możemy zupełnie. Z dużą pewnością tak interpretować to połączenie tej lekcji Ewangelii, że Kościół chce nam pokazać, że te owoce ducha, o których mówi Święty Paweł, pokazują nam, że służymy właściwemu Panu, a owoce ciała pokazują, że służymy niewłaściwemu Panu. I tak, gdy zrobimy sobie taki rachunek sumienia, spojrzymy na to, co Święty Paweł wymienia, to właśnie okaże się, jak często. Jak często służymy nie temu Panu, któremu powinniśmy. Święty Paweł mówi, że owocem ducha jest miłość, wesele, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wspaniałomyślność, łagodność, wierność, skromność, wstrzemięźliwość i czystość. Tak łatwo nam to przychodzi, aby przeciwko tym owocom ducha. Grzeszyć. Tak łatwo nam to przychodzi, aby stracić pokój, cierpliwość, aby stracić dobroć i wspaniałomyślność, łagodność, wierność i skromność. Tak łatwo nam to przychodzi. Drodzy Wierni, dlaczego tak się dzieje? Że chociaż zasadniczo przecież deklarujemy, że chcemy służyć Panu Jezusowi, i nawet podejmujemy bardzo konkretne kroki, aby Jemu służyć, przecież przystępujemy do sakramentów. Przychodzimy do Komunii Świętej, jednoczymy się z Nim w ten cudowny sposób, przychodzimy regularnie do Spowiedzi Świętej, a jednak tak często musimy przyznać, że służyliśmy przez jakiś czas nie temu Panu, któremu powinniśmy, że tak łatwo opuściliśmy naszego Pana Jezusa Chrystusa i poszliśmy za Duchem tego świata. Można by podać wiele powodów, bowiem wiele rzeczy może nas do grzechu skusić. Jednak dzisiaj chciałbym spojrzeć szczególnie na jedno zagrożenie, które bardzo często sprawia, że stoimy nie pod tym sztandarem, pod którym powinniśmy. Otóż bardzo często nie walczymy z tym wrogiem, z którym powinniśmy. Bardzo łatwo przychodzi nam w ogóle w praktyce porzucić naszą duchową walkę, to znaczy oddać się temu, co jest w tej chwili w jakiś sposób przyjemne, co wydaje nam się w tej chwili potrzebne, i zapomnieć o tej walce z grzechem, o walce o cnotę. Bardzo często łatwo może się to zdarzyć, jest to sytuacja zwykłej, prostej pokusy, która faktycznie której faktycznie czasem zdarzy się ulec. To jest jednak rzecz dosyć prosta. Natomiast myślę, że dużo bardziej niebezpieczną rzeczą jest, że czasem nie potrafimy rozpoznać, gdzie jest nasz prawdziwy wróg. Że czasem z dobrej woli tak naprawdę podejmujemy niejako walkę i wydaje nam się, że właśnie walczymy pod sztandarem pana Jezusa, a jednak okazuje się, że zostaliśmy oszukani. Okazuje się, że wróg niejako znęcił nas. Takim pozorowanym atakiem i my ruszyliśmy w tą stronę, aby tam się bronić, a tak naprawdę prawdziwy atak szedł z zupełnie innej strony. Dzieje się tak często, gdy zamiast na walce z naszymi grzechami, zamiast na walce o nasze cnoty, skupiamy się na wszystkim, co się dzieje dookoła. Tutaj mam przede wszystkim na myśli. Wszystkie troski, zmartwienia. Nie bez powodu Pan Jezus mówi, gdy opowiada przypowieść o siewcy, mówi o tym, że część tego ziarna pada na ziemię i tam zostaje przytłoczone przez ciernie. I mówi On, że to są zarówno radości, jak i troski. Radości to byłyby niejako te pokusy do oddania się Duchowi tego świata, o których mówiłem przed chwilą, ale również troski, zmartwienia. Wszystko to, co gdzieś tam nas boli i nas dotyka. I Tutaj bardzo często może się okazać, że właśnie to, co, nas, co nam w jakiś sposób zagraża, wydaje nam się w tej chwili właśnie naszym wrogiem. Jakiekolwiek zagrożenie, czy to czyś błąd, czy to w jakiś sposób coś, co po prostu na poziomie materialnym nam zagraża, czy to ten wielki kryzys Kościoła i społeczeństwa, czy to te wielkie zagrożenia, które również przecież wciąż dostrzegamy i które nie pozwalają nam o sobie zapomnieć. I w obliczu tego wszystkiego, co się dzieje na świecie, dobrze wiemy, co się dzieje na świecie od samego początku. Od samego początku, gdy światłość przyszła na ten świat, to ciemność jej nie przyjęła. Pan nasz Jezus Chrystus zostaje ukrzyżowany i zapowiada nam przecież, że ci, którzy nas będą zabijali, będą myśleli, że czynią Bogu przysługę. To zostało od samego początku zapowiedziane i nie powinno nas to dziwić, że świat wygląda w ten, a nie w inny sposób, nie powinniśmy się tutaj za bardzo niczego innego spodziewać, jak prześladowania, jak tego, że świat będzie nas nienawidził. Jednak w obliczu tego, gdy to konkretnie nas dotyka, gdy widzimy cały ten kryzys, czy to Kościoła, czy społeczeństwa, czy cały ten bunt przeciwko Bogu, właśnie. Niestety, zarówno w Kościele, jak i w społeczeństwie, to łatwo może, możemy ulec temu złudzeniu, że my powinniśmy się właśnie tym zająć. Że to właśnie tutaj odbywa się jakby ta główna walka, że to jest ten główny atak nieprzyjaciela i że właśnie na tym polu powinniśmy walczyć. Tak jak wspomniałem, to, to jest taki zwód nieprzyjaciela. Powiem my konkretnie, to prawda, że walka toczy się na wszystkich poziomach, jednak my konkretnie... Musimy walczyć w tym miejscu, w którym jesteśmy, jak ten żołnierz, który został gdzieś tam postawiony, i musi właśnie tutaj robić to, co jemu zostało nakazane, nawet jeśli to jest tylko przekazywanie jakiejś wiadomości. To jego zadaniem jest robić dokładnie to. A nie myśleć o tym, co tam się dzieje na drugim, na drugim końcu pola bitwy, albo zastanawiać się właśnie, jak teraz wygląda całość. Każdy z tych żołnierzy musi robić dokładnie to, co jemu zostało rozkazane. I naszym zadaniem w tej wielkiej. W walce duchowej jest dbać o nasze własne uświęcenie i o odnawianie wszystkiego w Chrystusie dookoła nas, w tym wszystkim, co nas bezpośrednio otacza. To jest nasze zadanie, to jest nasza walka. I bardzo częstą pokusą jest właśnie takie kierowanie, spojrzenie na to, co się dzieje po drugiej stronie albo na to, co się dzieje na zupełnie innym poziomie. Tak? I wtedy. Ten zwykły żołnierz, który powinien tutaj pracować, gdzie jest postawiony, zastanawia się, jaki, jaki to generał podjął ruchy i dlaczego, i co tam się dzieje. I zapomina o tym, co ma zrobić. Zapomina o swoim zadaniu. I nie przekazuje tej wiadomości, którą miał przekazać dalej. I oczywiście. Taka, taka sytuacja kończy się katastrofą. I tak, tak właśnie postępujemy, gdy my zamiast walczyć o nasze własne uświęcenie, zamiast walczyć z naszym grzechem, zamiast walczyć o nasze cnoty, zajmujemy się w sposób przesadny, niespokojny tym wszystkim, co się dzieje na świecie. Tymi wszystkimi zagrożeniami, wielkimi zagrożeniami, które realnie istnieją, ale które jednak, z którymi jednak bezpośrednio w naszym konkretnym życiu. Nie walczymy albo walczymy z nimi właśnie poprzez tą naszą małą, codzienną pracę, a nie poprzez rozważanie, co tam się nie dzieje i dlaczego, i jak to, i słuchanie wszystkich możliwych informacji donoszących właśnie, jak ta walka przebiega. Naszym wrogiem, od zawsze katechizmy to mówią, że naszym prawdziwym, realnym wrogiem jest nasza własna upadła natura, jest świat i szatan. Świat nie w tym sensie, że. Są jakieś mocarstwa, które nam zagrażają fizycznie. Kościół, gdy mówi o tym, że świat nam zagraża, to ma na myśli świat, który nas wiedzie na pokuszenie. W tym właśnie konkretnym sensie, czyli właśnie w tym, o którym przed chwilą mówiłem. I to są nasi wrogowie. Tutaj katechizmy przez tyle wieków nie myliły się, podając tych wrogów, a nie podając em, jakichś zagrożeń bieżących, tego, że ktoś nam w jakiś sposób coś tam knuje przeciwko nam, itd. Tak tak to są nasi prawdziwi wrogowie. I z nimi przede wszystkim musimy walczyć. Z naszymi nieuporządkowanymi namiętnościami czyli walka o. Wszystkie cnoty, przede wszystkim o cnoty kardynalne. Walka z pokusami tego świata, który prowadzi nas do grzechu, który chce nas wciągnąć w swój sposób widzenia. I oczywiście walka również ze złym duchem, który przede wszystkim posługując się tymi dwoma poprzednimi sposobami, czyli naszą upadłą naturą i tym światem, próbuje nas do grzechu doprowadzić. A więc bądźmy przekonani o tym. Że najlepiej przysłużymy się całemu Kościołowi, najlepiej przysłużymy się naszym najbliższym, najlepiej przysłużymy się w zbawieniu dusz. Nie wtedy, gdy będziemy wiedzieli, co się wszystko, wszystko nie dzieje na tym świecie, co się nie dzieje w Kościele, nie poprzez zbieranie różnego rodzaju plotek, informacji na ten temat, czytanie różnych interpretacji tych wydarzeń, a w ten sposób się przysłużymy wszystkim, i naszej duszy i całemu Kościołowi, naszym bliskim i duszom czyśćcowym i tym wszystkim, którzy tutaj żyją na tej ziemi. Gdy będziemy walczyli o odnowienie wszystkiego w Chrystusie na naszym polu, na naszym małym poletku, na którym zostaliśmy postawieni, gdy będziemy walczyli o nasze cnoty kardynalne, gdy będziemy konkretnie walczyli z naszymi grzechami, gdy będziemy starali się w naszym najbliższym otoczeniu wprowadzić to panowanie Chrystusa, aby Jego zasady były tutaj dookoła nas szanowane, aby Pan nasz Jezus Chrystus był dookoła nas kochany. I oto. Musimy zadbać. O to musimy walczyć, i innego sposobu na wygranie tej walki nie ma. Wszystkie inne sposoby, które gdzieś tam mogą nam przychodzić do głowy, są przeważnie po prostu atakiem pozorowanym, który ma odwrócić naszą uwagę od tej zasadniczej walki o naszą duszę. Dzisiaj przystępując do ołtarza, prośmy Pana Jezusa, abyśmy potrafili tę walkę podjąć. Abyśmy nie ulegali tym ułudom tym atakom pozorowanym i zawsze pamiętali, gdzie się odbywa prawdziwa walka o naszą duszę, ale też o duszę naszych bliźnich, o dobro Kościoła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.